Śmigamy dziś rowerasem na event Vinci w Kofeinie. Specjalnie wziąłem urlop, żeby tam dojechać, więc myślę, że będzie warto. Pierwszy przystanek w Twisterze. Prowiant kupiony, na 106 można ruszać. Dawno nie byłem na rowerku, więc możliwe, że spuchnę. Takie widoczki po drodze. Plażyczka. Jeszcze trochę przede mną. To jest żyćko. Okej, chyba się spóźnię, miałem tędy pojechać, a tu zakaz wjazdu i pełno jakichś robót drogowych. Udało mi się, przejechałem normalnie przez plac budowy, nikt mnie nie hycnął. Tamtąd jechałem, o, dałem rady. Przerwa na prowiant w takich okolicznościach może być. Bydgoszcz na horyzoncie. Bydgoszczy jakie traski mają fajne. Podobno rowerowa stolica Polski. Patrzcie, jakie to są traski normalnie, to się jeździ lepiej niż w Amsterdamie. Ale tu się śmiga. Most jak w New Yorku. Udało się. Normalnie jak nagrywam moje tripowe vlogi, to daję Gackowską do kolaboracji dla fejmu, ale teraz to zbyt poważny event, żeby ją dodać. Więc będzie to vlog indywidualny.